Dzień dobry, dzisiaj witam Cię z mojego balkonu. Promienie słoneczne. Czy wiesz, że bronzer to kosmetyk, który potrafi całkowicie odmienić Twój makijaż w kilka chwil? Dzięki niemu nasza skóra zyskuje przepiękny blask, subtelne podkreślenie rysów i promienny wygląd bez względu na wiek. Uwielbiam puder Chroma Fusion z Mary Kay. Jest on moim ulubieńcem już od kilku lat. Przede wszystkim używam go do konturowania. Ma bardzo jedwabistą konsystencję i łatwo się blenduje. Dzięki czemu twarz wygląda naturalnie, jak muśnięta słońcem. A jeśli chcesz jeszcze bardziej wyglądać dobrze i uzyskać cerę bardzo delikatną i fajnie rozświetloną, ten puder sprawi, że będziesz miała efekt idealny na Twojej skórze. Również polecam Ci sypki puder mineralny, który sprawi, że można podkreślić swoją elegancję. Na moich warsztatach pokażę Ci prosty sposób, jak aplikować bronzer, aby uzyskać piękny i naturalny efekt. Wystarczy dosłownie kilka ruchów pędzlem odpowiednio na miejsca, na przykład pod policzkiem, przy linii włosów i chomiczki, czyli tak zwaną trójeczkę bądź E. Ale to już na warsztatach. Zapraszam szczególnie kobiety dojrzałe, które chcą poznać nowoczesne, ale bardzo proste techniki makijażu. W każdym wieku można wyglądać bardzo ładnie i nauczyć się sztuczek podkreślania swojej urody bez stresu i bez obaw o nasze efekty. Po to jestem ja, żebym Ci mogła pokazać, jak to robić. Spotkajmy się w czwartek, już 26 czerwca, w niedzielę po południu. Będę organizowała w hotelu sympozjum warsztaty. Wspólnie odkryjemy tajemnice brązerów i innych kosmetyków kolorowych. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Dołącz do nas. Ja Ci powiem, jak wszystko sobie używać. Będzie też możliwość zakupów kosmetyków, jeśli będziesz potrzebowała. A więc co? Zapraszam Cię na warsztaty. Zamykam moją paletkę. Również puder sypki, którym uwielbiam podkreślać sobie właśnie urodę. To już na warsztatach. Zapraszam Cię serdecznie. Katarzyna Starczowska, doradca piękna.